Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry kochane. Przychodzę do Was tutaj z taką inspiracją z dzisiejszej sesji, z dzisiejszej pracy z jedną duszyczką. Temat jest bardzo mocno związany i z naszą mocą sprawczą, i z korzystaniem z naszego potencjału, i z naszym działaniem. I przede wszystkim pokazuje, jak czasami, no właśnie, nie mając nawet tej świadomości, kochane, my wpadamy w pewną pułapkę i tkwimy w tej pułapce, <laughs> tkwimy w tej pułapce dosyć długo, póki ktoś czasami musi przyjść taki, wiecie, bodziec z zewnątrz, który pokaże nam kompletnie gdzieś tam inną perspektywę. Jeszcze raz dzień dobry, kochane, dajcie mi znać tylko, że mnie dobrze widać, dobrze słychać. Przywitajcie się proszę ze mną, bo teraz widzę, że już jesteście, już dołączacie. Cześć, Moniu! <laughs> Dajcie, kochane, znać, jak tam się dzisiaj czujecie. Cześć, Karolinka! Jak się dzisiaj czujecie, kochane? Co tam dobrego u Was słychać? A być może niekoniecznie dobrego. <laughs> Ale najważniejsze to być jakby w kontakcie w tym, co jest rzeczywiście, tak? <laughs> No. Kochane, ja wracam do naszego tematu. A więc zgłosiła się do mnie duszyczka z problemem, który właśnie nazwała w taki sposób, że od jakiegoś dłuższego, już naprawdę dłuższego czasu próbuje gdzieś tam wyjść ze sobą do świata, zadziałać, wykonać jakiś ruch w kierunku działania, wyjść właśnie z tym, z czym by chciała, tak? I za każdym razem, kiedy próbuje to zrobić, pojawia się coś, co daje jej sygnał, że jeszcze nie teraz, no bo jeszcze musi przepracować to i to, tak? No na przykład jeszcze nie teraz, bo jeszcze czuje lęk, tak? Jeszcze nie teraz, no bo jeszcze zrobi kolejny kurs. Jeszcze nie teraz, no bo jeszcze to. No i to są jakieś konkretne rzeczy, które jej się pojawiają, pod wpływem których ona się zatrzymuje, zaczyna w jakiś sposób pracę z tym, co wychodzi, po czym znowu próbuje wyjść, No i jakby znowu się coś tam, gdzieś tam pojawia, tak? I to jest bardzo, kochany, częsty taki schemat, no jest bardzo taki częsty schemat, w którym my właśnie czasami wpadamy i nam się wydaje, że wiecie, że zawsze jest coś tam, zawsze jest jeszcze coś, zawsze coś tam trzeba zrobić. A bardzo często jest tak, że no właśnie to zawsze coś jest pewnego rodzaju pułapką i bardziej takim mechanizmem, który ma nas zatrzymać i tak naprawdę nie pozwala iść dalej. Dlatego, że kochane, z mocy sprawczej my możemy korzystać tu i teraz. Z siły do działania my możemy korzystać tu i teraz. Nie da się korzystać z mocy, jakby wiecie, gdzieś tam w przyszłości. Nie da się korzystać ze sprawczości gdzieś tam, nie wiem, za jakiś czas. My to wszystko możemy tylko odnieść tak jakby do siebie i do tego, co jest tu i teraz. No i najlepsze było to jakby sedno tutaj problemu i zazwyczaj tak jest za każdym razem, kiedy, kochane, pojawia się taki temat właśnie na sesjach czy na konsultacjach, zazwyczaj prowadzi nas to nie do tego, żeby znaleźć kolejną przyczynę i kolejną przyczynę przepracować, kolejną przyczynę sobie uświadomić, tylko zazwyczaj do tego, że my nie jesteśmy w stanie przyjąć siebie ze wszystkim, co do nas przynależy. Czyli co to znaczy? To znaczy przyjąć siebie ze wszystkimi, nie wiem, wadami, ze wszystkimi kompleksami, ze wszystkimi ułomnościami, że my byśmy chciały przyjąć tylko to, co najlepsze, to, co najwspanialsze, to, co ma największy zasób i z tego korzystać, a tej jakby tego w cudzysłowie drugiego dna, czy jak to się czasami mówi, tego cienia, po prostu jak najszybciej się pozbyć, sprawić, żeby tego nie było i najlepiej właśnie w ogóle tak jakby na to nie patrzeć. I teraz jaki to ma jakby wpływ właśnie na tą moc sprawczą? Ano taki, kochany, że to, co powiedziałam, z mocy sprawczej my możemy korzystać tylko tu i teraz.
W tym miejscu, w którym jesteśmy teraz. I tak naprawdę w kontekście naszego potencjału i w kontekście naszej mocy sprawczej o to chodzi. Nie, żebym ja korzystała z tego gdzieś tam kiedyś, czy tam za miesiąc, za rok i tak dalej, tylko żebym ja miała siłę już korzystać tu i teraz. A to jest możliwe tylko wtedy, kochane, kiedy my mamy przyjęcie dla siebie takiej, jaka ja jestem tu i teraz. I teraz to w ogóle nie chodzi o to, kochane, że my mamy, wiecie, nie pracować nad sobą, no bo ja siebie przyjęłam, no to już nie pracuję nad sobą, tak? Bo ja mam zgodę, czyli wszystko jest okej. Nie. Tu chodzi o to, jaki ja ruch wykonuję właśnie w kierunku tej takiej mojej pracy nad sobą. Bo jeżeli mój ruch w kierunku tego jest taki, że ja cały czas to odpycham, ja cały czas to odrzucam, ja nie chcę na to patrzeć, to ja zawsze się będę czuła niewystarczająco dobra i zawsze moja podświadomość mi będzie podpowiadać, że jeszcze nie teraz, bo jeszcze coś jest. I tak naprawdę, kochane, jak popatrzymy tak na to szerzej, to zawsze będzie, jeszcze jest to. Zawsze będzie, no bo nie wiem, nigdy nie będziemy wystarczająco doskonałe na miarę swojego wyobrażenia. I tak naprawdę to przyjęcie siebie, czyli taka zgoda na siebie, dopiero nam pozwala się zatrzymać i to jest dopiero taki pierwszy krok, żebym ja zaczęła w ogóle korzystać z tego, co jest tu i teraz. I tak jak powiedziałam, to zatrzymanie i korzystanie z tego, co jest tu i teraz, wcale nie oznacza, że ja mam nad sobą nie pracować, tak? Czy ja mam, nie wiem, nie dokonywać żadnej zmiany. To tylko chodzi o to, z jakiego ja ruchu do tego wychodzę. Bo jak ja będę z takiego ruchu wychodziła, z takiego ruchu dezaprobaty dla siebie, walki, nieakceptacji, to ja cały czas jestem w takim ruchu. Więc gdzie tam jest miejsce na zatrzymanie i na korzystanie z mocy, która jest tylko tu i teraz. Ale, kochany, taka niezgoda na siebie tu i teraz <clears throat> bardzo często prowadzi nas jeszcze głębiej. Bardzo często, kochane, prowadzi nas do takiej niezgody na nasze dzieciństwo. Do takiej niezgody na naszych rodziców. Czyli co to znaczy?
Do takiej braku zgody, że ja zgadzam się na pewnym poziomie na to, że moje dzieciństwo wyglądało tak, jak wyglądało, tak? Że owocem mojego dzieciństwa jest nie tylko to, że ja mam jakieś zasoby takie, siakie i takie, ale również mam pewnego różnego rodzaju bagaż, z którym idę przez życie, z którym mogę sobie poradzić, bo oczywiście ja nie jestem na to skazana, tylko znowu chodzi o wewnętrzną zgodę. Znowu, kochane, chodzi o wewnętrzną zgodę. I mało tego, że moi rodzice to też nie są, czy nie byli tak żywymi, doskonałymi bogami, tylko to byli zwyczajni ludzie ze zwyczajnymi problemami, czyli ludzkimi problemami, ze zwyczajnymi traumami. I ja też jestem zwyczajną osobą. I jak mamy taką zgodę, kochane, na to, to naprawdę to jest ogromny krok do tego, że ja nie muszę dążyć do jakiegoś wyobrażeniowego, wiecie, obrazu doskonałej siebie, który mam osiągnąć i który dopiero pozwoli mi na korzystanie z mojego jakby własnego potencjału. Dajcie mi, kochane, znać, czy to, co mówię, jest dla Was jasne i zrozumiałe, tak? Żeby to było zrozumiałe tutaj. <laughs> To, co Wam chcę, kochane, przekazać i jakby sedno tego. Bo niezgoda, kochane, zawsze prowadzi do walki. Jeżeli ja mam w sobie niezgodę na dzieciństwo, na swoje wady, na swoje kompleksy, na swoje lęki, to zawsze jakby to mnie zawsze prowadzi do walki. Czyli co to znaczy, kochane? To znaczy, że cały mój wewnętrzny ruch jest taki. Czyli ja jestem cały czas w trybie odpychania. Bo zobaczcie, co ja robię. Ja się nie zgadzam. Jak ja się na coś nie zgadzam, to znaczy, że ja to cały czas odpycham. Czyli po pierwsze, idzie ogrom mojej energii na tą walkę, a po drugie, ja tak naprawdę, ile bym nie robiła w tym kierunku, ja i tak nie jestem w stanie tego uzdrowić, tego, co uznałam, że mi w cudzysłowie przeszkadza. A dlaczego? Ano dlatego, kochane, że To, co jakby mogę uzdrowić, to tylko to, na co ja jestem w stanie patrzeć, na co ja jestem w stanie realnie popatrzeć, a nie to, co ja jestem ciągle, jakby wiecie, cały czas odpycham. I z takim trybem ciągłego odpychania i z takim trybem ciągłej walki, ja tak naprawdę nie jestem w stanie z tej mocy sprawczej, z tego potencjału korzystać, bo w takim będąc trybie i moje ciało, i mój umysł, zawsze mi podświadomość moja będzie podpowiadać, jeszcze nie teraz, bo jest jeszcze to i tamto. A w całym potencjale i w całej, wiecie, mocy sprawczej, kochane, tak naprawdę chodzi o to, żebym ja potrafiła korzystać z tego tu i teraz, nie gdzieś tam, nie kiedyś tam, tak? Nie jak będą, nie wiem, lepsze czasy, tylko żebym ja potrafiła korzystać z tego tu i teraz. A to jest możliwe tylko wtedy, kiedy ja tu i teraz mam zgodę na siebie. Kiedy ja tu i teraz mam zgodę na wszystko, co do mnie przynależy. Kiedy ja uzdrawiając czy patrząc na swoje dzieciństwo, mam zgodę na wszystko, chodzi o wewnętrzną zgodę, co się wydarzyło. Kiedy ja myśląc o moich rodzicach, patrząc na moich rodziców, czuję wewnętrzną zgodę na to, jacy oni byli i jacy nadal są. Tylko zgoda jest w stanie tak naprawdę mnie zatrzymać i pozwolić, że ja tu i teraz będę w stanie korzystać ze swojego potencjału. To jest tak, kochane, podam Wam troszkę inny przykład, bo to jest dokładnie tak samo, jak my byśmy chciały, znaczy czasami nam się tak wydaje i nie mamy tej świadomości, że na przykład ktoś osiągnął jakiś tam sukces, załóżmy jakiś taki, wiecie, duży, spektakularny sukces i do tego sukcesu, ta praca nad tym sukcesem trwała jakiś czas, załóżmy kilka lat. I tak naprawdę zawsze tak jest, że do tego sukcesu nie prowadzi tylko, wiecie, ścieżka usłana, nie wiem, różami, tak, czy właśnie fiołkami, tylko tam jest wszystko. Tam są różne pozytywne aspekty i zasoby, ale tam jest wiele potknięć, wiele porażek i jakby no wiele różnych po prostu rzeczy, które nie zawsze były pozytywne. I na ten tak zwany sukces tego człowieka tak naprawdę składa się to wszystko.
I ktoś, kto osiąga taki sukces, jakiś spektakularny, robi to tylko dlatego, znaczy inaczej, nie tylko, ale również dlatego w dużej mierze, że jest w stanie jakby przyjąć wszystko, że w czasie tej drogi, którą przebywa, mając różnego rodzaju porażki, ponosząc porażki, mierząc się z różnymi rzeczami, konfrontując się czasami naprawdę z bolesnymi aspektami, on to wszystko przyjmuje, a nie dlatego, że część odpycha, wiecie, część nie chce, na to nie chcę patrzeć, tego nie jestem w stanie w ogóle zaakceptować i tak dalej, a tylko to, co jest cudowne, piękne i tak dalej, tylko z tego będę czerpać siłę. Nie ma takiej opcji. A dlaczego, kochane? Bo wtedy automatycznie następuje takie rozdzielenie. I nas samych wewnętrznie również to dotyczy. Jeżeli ja nie potrafię, czy nie chcę przyjąć siebie ze wszystkim, co do mnie przynależy, i tym samym głębiej zawsze nas to zaprowadzi do dzieciństwa i do naszych rodziców, tym samym ja sama siebie zaczynam po prostu rozdzielać. I jakaś część mnie jest tu, w tym wszystkim, czego ja nie chcę i nie akceptuję. I jakaś część mnie jest też tu, czyli w tym wszystkim, co uważam, że jest moim zasobem, że mi pasuje i z czego bym chciała korzystać. I teraz pytanie, gdzie jest moja moc sprawcza? Zazwyczaj i moja energia zazwyczaj jest trochę tu i trochę tu. Tu jest te 50% i tu jest te 50%. I ja będąc tylko w tym 50%, mam tylko 50% energii i siły do tego. Dopiero jak ja przyjmę to wszystko, jestem w stanie skorzystać ze 100%. Jestem w stanie korzystać ze 100%. I tak jak powiedziałam, kochane, przyjęcie i zgoda nie ma nic wspólnego z tym, że ja się zatrzymuję, że nie mam motywacji do rozwoju, że mi się już nic nie chce robić, no bo mam zgodę i jakby wiecie, koniec, kropka, tak? Nie ma z tym nic wspólnego. Zgoda wewnętrzna to jest ogromny szacunek. To jest ogromny szacunek do siebie, do swojej przeszłości, do swojego dzieciństwa, dalej do rodziców, tak? To jest po prostu ogromny szacunek. I na tym szacunku ja naprawdę jestem w stanie zbudować bardzo dużo. Dużo, dużo więcej niż na tej ciągłej walce Która zabiera mi ogrom energii i nie pozwala tak naprawdę korzystać z potencjału, tylko daje złudzenie, kochane, że jeszcze nie teraz, bo jeszcze coś. Jeszcze nie teraz, bo jeszcze coś. Także, kochane, pamiętajcie o tym i zwróćcie na to uwagę, szczególnie kiedy właśnie podświadomość cały czas Wam wymyśla jakby, wiecie, kolejne powody, dlaczego na przykład jeszcze nie teraz, czy jeszcze nie tu i teraz, jakby na przykład podjąć jakieś działanie albo wyjść z czymś, nie? Monia pyta, po czym poznamy, że jesteśmy już w zgodzie do przeszłości i do samego siebie? Monia, po efektach. Po efektach w życiu i przede wszystkim po odczuwaniu. Bo jak jest naprawdę prawdziwa zgoda, to my to po prostu czujemy. A jak nie ma, to my możemy sobie ją tylko wyobrażać, że jest. Jak jest zgoda, to my to po prostu czujemy. My czujemy szacunek, my czujemy jakby takie, wiecie, zrelaksowanie. My nie czujemy tego właśnie tego ciągłego takiego szarpania. I to nie oznacza też, wiecie, zgoda to też jeszcze nie oznacza, że wszystko w tej przeszłości, no właśnie, już jest uzdrowione. Nie, to tylko oznacza, że ja mam zgodę na to, że to takie było i jeżeli coś wyjdzie mi na tą chwilę, czemu warto się przyjrzeć i zajrzeć w tą przeszłość, to ja to zrobię. No ja to jak najbardziej zrobię. Ja to jak najbardziej zrobię, jeżeli cokolwiek z mojej przeszłości powoduje, że na przykład tu i teraz nie jestem w stanie czy z czegoś korzystać i tak dalej, i tak dalej. To ja to po prostu zrobię. Monia pisze, no tak, mi się tak wydaje, a później <laughs> przychodzi moment, że poznamy to przede wszystkim po czuciu. Przede wszystkim, kochane, po odczuwaniu. I tak może być, Monia, bo to też ta zgoda też nie jest taka czarno-biała, tak? Że być może później coś wyjdzie jakby trudnego, gdzie faktycznie nie ma tej mojej zgody. Ja tylko mówię, kochane, o tym, że ta perspektywa już nawet czy wychodzenia do życia, czy wychodzenia do świata, czy wychodzenia do pracy nad sobą jest zupełnie inna, kiedy ja wychodzę z perspektywy zgody, a kiedy ja wychodzę z perspektywy walki, czyli jakby wiecie, z jakiej perspektywy ja na to wszystko patrzę.
Bo to, jak ja na to patrzę, ma duży wpływ na to, co ja tak naprawdę widzę. I kiedy patrzę z perspektywy walki, zawsze będę miała poczucie, że jest jeszcze albo jakiś zewnętrzny wróg, albo jakiś wewnętrzny wróg, choćby, nie wiem, lęk, jakiś kompleks, jakieś to, jakieś tamto, który mi nie pozwala. Zawsze będzie to poczucie. I nie ma znaczenia, czy moich lęków ja mam tyle, czy moich kompleksów mam tyle, czy mam tylko tyle. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, z czego ja wychodzę, żeby tam na to popatrzeć. Bo jeszcze raz powtórzę, kochane, to, z czego ja wychodzę i w jaki sposób będę na to patrzeć, jest związany z tym, co ja realnie będę tam widzieć. Tak naprawdę, co ja realnie będę tam widzieć i co ja w konsekwencji tak naprawdę z tym zrobię. I jaką to będzie miało siłę. No, kochane, to tyle. <laughs> Tyle ode mnie. Pamiętajcie proszę o tym. Zwróćcie na to uwagę. Zwróćcie na to uwagę. Ja bardzo dużo gdzieś tam, znaczy tak mi się wydaje, <laughs> chyba właśnie mówię o tej zgodzie, szczególnie gdzieś tam na warsztatach, bo ja sama wiem z własnego doświadczenia, no właśnie, jaki jest tego skutek. I dobrze też wiem z własnego doświadczenia, jaki jest skutek, bo w takim trybie też kiedyś byłam, ciągłej wewnętrznej walki i poczucia, że cały czas mam jakiegoś wroga, tak jak powiedziałam, czy na zewnątrz, czy wewnątrz, którego muszę pokonać. A jaka jest zupełnie inna perspektywa jakby widzenia siebie, rzeczywistości, kiedy właśnie ja wychodzę z tej przestrzeni zgody, że ja się po prostu zgadzam, zgadzam się na siebie, zgadzam się na to, co było, zgadzam się na to, jakie to było. Bo to wszystko, co było, mnie tak naprawdę ukształtowało. To wszystko, co się wydarzyło, pozwoliło mi na to, że jestem tu i teraz. Pozwoliło mi na to, że jestem tu i teraz. I w pewnym momencie dochodzimy do takiego miejsca, gdzie mamy ogromne poczucie, że tak naprawdę nawet, że tu i teraz to jest to najlepsze miejsce dla nas, że nawet byśmy się nie chciały nawet w ogóle być w jakimkolwiek innym miejscu. Co nie oznacza, że nie będziemy, bo my się cały czas rozwijamy, ja się cały czas rozwijam i mało tego, jestem na 100% pewna, Że nawet za tydzień, za miesiąc, za rok ja już będę ze sobą samą zupełnie w innym miejscu. Zupełnie w innym, tak jak pamiętam samą siebie, jak kiedyś, nie wiem, lata temu, rok, miesiąc, dwa, trzy, też byłam w innym miejscu. Wiola pyta, <laughs> Kinia, jak z tego trybu wyszłaś? Wiesz co, kochana, <laughs> właśnie najlepsze jest to, że nie ma jednego rozwiązania. I też nie mam pewności, czy moje rozwiązanie, no właśnie, będzie dla kogokolwiek innego dobre. Wiele było takich elementów, które poukładałam, ale w pewnym momencie, nie pamiętam dokładnie momentu, jaki to był ten moment, w pewnym momencie, no właśnie, jakby dotarłam do takiego momentu, gdzie po prostu poczułam, że ja już nie chcę być w tym trybie, że ja nie chcę być w tym trybie ciągłej walki, że ja już nie chcę mieć ciągłych zewnętrznych wrogów czy wewnętrznych wrogów, z których muszę pokonywać, że jestem po prostu tym zmęczona, tracę przez to dużo energii i przede wszystkim to mnie wcale nie doprowadziło do miejsca, do którego chciałam dojść. Do którego chciałam dojść. I zaczęło się pojawiać coraz więcej zgody na to, jaka ja jestem, zgody również na to, że być może nigdy nie będę w miejscu, w którym sobie wyobraziłam. Zgody również na to, że być może miejsce, które sobie wyobraziłam wtedy jako najlepsze, wcale nie jest tym najlepszym. Mam takie poczucie wewnętrzne, że temu wszystkiemu tak naprawdę potrzeba, żeby towarzyszyła pokora. I takiej pokory to ja się sama ciągle uczę. Ja się sama ciągle uczę i sama jakby ją rozwijam, ale mam do tego, wiecie, kochane, taką ogromną motywację, dlatego że ja czuję namacalnie i wewnątrz mojego ciała, i w moim życiu, jakie są tego skutki. Ja po prostu czuję to namacalnie. Czuję po prostu to całą sobą namacalnie. Wiola, wow, dziękuję, czuję, rozumiem. To cieszę się, kochana, bo tak naprawdę o to najbardziej chodzi. O czucie, o czucie. O to, żeby poczuć pewien wzorzec. Nie żeby sobie wyobrażać, tylko żeby poczuć. I to, co zawsze się staram, wiecie, i na warsztatach różnego rodzaju robić, zresztą taka jest moja intencja, i na sesjach indywidualnych, wydaje mi się, mam poczucie, <laughs> że w dużym mierze mi się to udaje, to właśnie to, żeby osoba, która jest po drugiej stronie, po prostu poczuła. Nie żeby, wiecie, zrozumiała, wymyśliła, wyobraziła sobie, tylko poczuła. A dlaczego, kochane?
Dlatego, że tylko czucie jest realne. Głowa jest w stanie sobie, wiecie, wyobrazić wszystko. Nawet wyobrazić miłość, wyobrazić radość, wyobrazić to, wyobrazić tamto. Ale na wyobrażeniach <clears throat> my nigdy niczego nie zbudujemy. Zbudować możemy tylko tak naprawdę na tym, co czuję. I nawet jeżeli to moje czucie, ale się rozgadałam, kochana, a już miałam iść. Nawet jeżeli to moje czucie na tą chwilę będzie tylko ułamkiem sekundy, że ja poczułam jakąś jakość i jest to moje własne doświadczenie, to jest to 1000 razy lepsze niż cała masa pięknych, najlepszych, cudownych wyobrażeń, które tworzę. Niż cała masa tego. Nawet jeżeli trwa to ułamek sekundy. A dlaczego, kochane? Bo o to ja się mogę oprzeć. O to ja się mogę oprzeć. Także, kochane, ja już zmykam. Wszystkiego dobrego Wam życzę. <laughs> I co? Do następnego razu, kochane. Jak macie ochotę popracować nad taką mocą sprawczą, siłą do życia, siłą do zmian, siłą do działania, to bardzo Was serdecznie zapraszam na majówkę stacjonarnie w Szklarskiej Porębie. Link do tej majówki, do wydarzenia podałam w opisie tego filmiku, więc jak czujecie, żeby być tam z nami, to bardzo Was serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego, kochane, i do następnego razu. Pa, pa!